Minister Obrony Narodowej przyznał, że ma już spakowany plecak ewakuacyjny. Wiecie, ja nikogo nie oceniam. W obliczu wojny każdy może okazać słabość, każdy może okazać się tchórzem, ale tak się zastanawiam, czy akurat jemu nie płacimy za to, żeby właśnie wtedy był na posterunku, żeby właśnie wtedy nie musiał korzystać z plecaka ewakuacyjnego. Ewentualnie to ja za dużo od niego wymagam.
Zawsze jesteś mile widziany, Władeczku.
Władysław Kosiniak-Kamysz. Plecak ewakuacyjny mam wciąż spakowany. Musimy być gotowi. Posiadanie takiego plecaka bezpieczeństwa jest dobre również. Zaznaczam również na wypadek jakiejkolwiek klęski żywiołowej, jakiegoś nagłego zdarzenia, mówił w rozmowie z Radiem Z wicepremier i minister obrony Władysław Kosiniak-Kamysz. Kiedy do pana Włodka dotarło, że niepotrzebnie się otworzył, że ludzie wykorzystali jego słabość i zaczęli z niego kpić, ten zaczął promować wersję o profilaktyce. Gotowość na sytuacje kryzysowe to nie tylko obowiązek, ale także nasza odpowiedzialność. Plecak bezpieczeństwa może okazać się kluczowy w pierwszych godzinach nieprzewidzianych sytuacji czy klęsk żywiołowych. Edukacja i świadomość to fundamenty naszej gotowości na wszelkie zdarzenia losowe. Proszę o tym pamiętać i nie powielać zmanipulowanych, fałszywych wypowiedzi. Ja jednak chciałbym się skupić na okolicznościach towarzyszących spakowaniu tego plecaczka, ponieważ okazuje się, że w odróżnieniu od tego, co nam Kosiniak-Kamysz próbuje przekazać, to wyzwalaczem nie była jakaś klęska żywiołowa czy obawa przed klęską żywiołową, ale najazd Rosji na Ukrainę, ponieważ spakował go właśnie tego konkretnego dnia. Jakoś wcześniej klęski żywiołowe nie były mu straszne. Oczywiście Kosiniak-Kamysz próbuje nabić sobie parę punktów męstwa, mówiąc, że on ten plecak spakował, ponieważ na następny dzień wyjechał na Ukrainę zawieźć pomoc humanitarną.
Ma pan w domu plecak ewakuacyjny?
My, jak jechałem na Ukrainę, był taki wyjazd pierwszy zaraz po wybuchu wojny parlamentarny. Ze wszystkich środowisk politycznych pojechaliśmy na drugi dzień po wybuchu wojny zawieźć już pierwszą pomoc humanitarną. Wtedy sobie taki plecak przygotowałem, z którym tam pojechałem po prostu i on do dzisiaj jest spakowany.
Jeżeli tak tę wypowiedź zostawić i przede wszystkim jeżeli to jest prawda, to wielki szacunek dla pana Włodka za odwagę. Zostawił wygodne życie w Ciecierpę i rzucił się w ogień. Pojechał w pierwszym dniu wojny pomagać. Tyle, że coś mi się nie do końca spinało, że Kosiniak, że Kamysz, nawet panowie razem wzięci, moim zdaniem Nie byliby w stanie do tak wielkich bezpośrednich poświęceń dla drugiego obcego człowieka. Dlatego też zacząłem szukać śladów jego bytności na Ukrainie w tamtym okresie, no i wyobraźcie sobie, że nic nie znalazłem. Co więcej, znalazłem informacje, które sugerują, że chłop tam wcale nie pojechał. Zaczynając od delegacji sejmowej, która miała się wybrać, jak pan Włodek mówi, pierwszego dnia po wybuchu. Nie było takiej delegacji. Była delegacja, która wybrała się tydzień wcześniej, tyle że pana Włodka wśród delegatów nie było. Pewność mam stąd, ponieważ informacje są na stronie Sejmu. Dla okazania wsparcia i solidarności z Ukrainą stojącą w obliczu zagrożenia ze strony Rosji, w środę szesnastego lutego do Kijowa udała się misja parlamentarna z wicemarszałkiem Sejmu Ryszardem Terleckim na czele. W skład delegacji weszli posłowie Teresa Pamuła, Wiesław Krajewski, Krzysztof Lipiec, Waldemar Andzel, Tomasz Lenz, Michał Szczerba, Robert Tyszkiewicz i Paweł Biejda. Jasne, nie możemy wykluczać, że hieroj z Wiejskiej pojechał jeszcze raz po tygodniu, tym razem nieść pomoc humanitarną. Dlatego też rozszerzałem widełki czasowe, rozszerzałem i rozszerzałem i dopiero trafiłem na ślad wizyty, na temat której opowiadał Kosiniak-Kamysz piętnastego marca. Tyle, że była to pierwsza, jak mówią w mediach mainstreamowych, wizyta polskich urzędników, naczelnika i Mateusza Morawieckiego. Tam jeszcze pojechał bodajże premier Słowacji, ten, który był przed Ficą, i któryś premier z krajów bałtyckich, chyba z Litwy. Przesłuchajcie ten wywiad samemu, jeżeli mi nie wierzycie. Ja generalnie byłem wyczulony na jakieś sygnały, że Kosiniak-Kamysz już był, że on zachęca, że tak ryzykował, że on już miesiąc temu niósł pomoc humanitarną. <laughs> Zamiast tego usłyszałem to.
I dla wszystkich Ukraińców dziś jest bardzo ważne, że są najważniejsi politycy polscy w składzie pierwszej delegacji, która jedzie do Kijowa.
My, my, jak jechałem na Ukrainę, był taki wyjazd pierwszy zaraz po wybuchu wojny parlamentarny ze wszystkich środowisk politycznych. Pojechaliśmy na drugi dzień po wybuchu wojny.
W składzie pierwszej delegacji, która jedzie do Kijowa.
Coś się tutaj nie dodaje, prawda? Dlatego też postanowiłem sprawdzić, co dokładnie dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku porabiał przyszły minister ewakuacji narodowej. I ku mojemu zdziwieniu wcale nie rozdawał dopomochy na Ukrainie, ale udzielał wywiadu w Krakowie.
Szanowni Państwo, Samorządy wojewódzkie posiadają olbrzymi potencjał organizacyjny. To szkoły, to szpitale, to instytucje pomocy społecznej. Będziemy wspierać wszystkie działania na poziomie samorządu wojewódzkiego, które pomogą stworzyć program wsparcia uchodźców wojennych w, przyjeżdżających do Małopolski. To szczególnie ważne dzisiaj.
Pojechaliśmy na drugi dzień po wybuchu wojny.
No tak jak widać na załączonym obrazku. <laughs> dwudziestego piątego lutego, godziny, no nie wiem, wczesno, późno, popołudniowe. Czort wie, jakie wtedy było niebo nad Krakowem, ale zdążył już wrócić z dopomochy i od razu w Krakowie udzielił wywiadu na inny temat? <laughs> Czy dopiero po tym wywiadzie na wieczór pojechał pomagać? Już zaznaczę teraz, że następny dzień był w Polsce.
Ja pomogam.
Znalazłem też wpis tego samego dnia. Według widełek Google'a to był jedyny wpis tego dnia. No i minister Kosiniak-Kamysz nie mówi o tym, że jedną ręką wydaje dopomogę, a drugą pisze tweeta, tylko, tylko pomstuje, by jak najszybciej zamknąć niebo nad Polską, nad Europą dla rosyjskich samolotów. No chyba że minister ewakuacji narodowej miał na myśli wsparcie moralne. To tak. Otóż dwudziestego czwartego lutego udzielił tego wsparcia Ukraińcom przed ambasadą Ukrainy w Warszawie. Na upartego, jeżeli wpuszczono go na teren, na, na teren ambasady, no to mógł powiedzieć, że stoi na ukraińskiej ziemi.
Okrutnik.
Może to wtedy spakował plecak, może to właśnie wtedy poczuł się zagrożony. Jak myślicie? Bo mi się to nie spina, bardzo chciałbym to wyjaśnić. Tym bardziej, że znowu mamy do czynienia ze starą śpiewką, że jeżeli ktoś wątpi w męstwo Kosiniaka-Kamysza, to może to być ruska narracja. Szef Ministerstwa Obrony Narodowej podkreślił, że taki plecak ma w swoim domu od czasu wizyty na Ukrainie w pierwszych dniach wojny.
W składzie pierwszej delegacji, która jedzie do Kijowa.
Warto zawsze wysłuchać całej wypowiedzi, a nie komentować słów, które zostały całkowicie zmanipulowane i wyrwane z kontekstu. No dobrze, czyli mamy szersze widełki czasowe, nie dwudziestego piątego, ale w najbliższych dniach. No nie sprawdzałem każdego dnia, sprawdziłem dwudziestego szóstego. Ten człowiek promował się w Onecie, siedział przed biał-, na tle białej ściany, bardzo dużo mówił na temat pomocy, to było trzydzieści procent wywiadu. Już nie będziemy puszczali fragmentów, po prostu macie wywiad podlinkowany. Nie mówił, że jest na Ukrainie, nie mówił, że wrócił już zniesienia tej pomocy. Nie mówił także, że planuje się wybrać. Więc no, byłoby bardzo pracochłonne, by sprawdzać te, te wszystkie dni. Dlatego też i napisałem bezpośrednio do MON-u, który zarzuca rosyjską dezinformację, i do samego Kosiniaka-Kamysza, żeby dali jakieś szczegóły tej wizyty. Wiecie, ja nie oceniam. Każdy może się bać, każdy może okazać się tchórzem. I akurat takiego plecaczka sobie dotąd nie spakowałem. Tylko wiecie, my mówimy tutaj o ministrze Obrony Narodowej, a powiedzmy, że takie złe doświadczenia z pakowaniem plecaków ewakuacyjnych to my mieliśmy na przykład w trzydziestym dziewiątym, prawda? I dobrze by było wiedzieć, na czym stoimy. Tak więc czekamy. To tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. No i oczywiście kanał z giereczkami. <laughs> Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.